Cześć, siemano, z tej strony Karzeł Kox i dzisiaj taki nietypowy odcineczek, sorry, ale jest prawie pierwsza w nocy, jakby ja też cicho będę, bo nie chcę nikogo obudzić. No i dzisiaj taki trochę inny odcinek, bo z Brawla, ale musimy pogadać. No i pewnie każdy już słyszał dramę Stu Boxdela, kurde, Marcina Dubiela, kurde, Dizizowski doszedł do tego, no. I ja w to nie chcę się za bardzo mieszać też, ale ogólnie musimy pogadać, czemu mnie nie było. Ogólnie przestałam taki czuć vibe tego, jakby wiem, że teraz tak zaczynam znowu tam czuć vibe. W ogóle za niedługo będzie rok 26, no, ogólnie będzie rok mojego kanału za niedługo. Właśnie szykuję dla was specjal, pogadamy, no. I ten, czemu mnie nie było? Nie czułem vibe'u, po drugie w wakacje miałem coś nagrywać, ale jednak tak trochę nie miałem czasu, bo przez te wakacje dużo się u mnie działo. Jakby najbardziej w lipcu i w sierpniu się działo. No. Ogólnie uznaję, że ta drama jest taka... Dopiero to jest szczyt góry lodowej, jakby. Ja uznaję. No, ogólnie nie chcę też dużo się wypowiadać na ten temat, jakby uznaję, to już wasza opinia jest. Czy ten... Czy...
Tak. No to wasza już opinia, sorry, ale ja już nie ogarniam, jest kurde nie, pierwsza zaraz, a ja kurde nagrywam film i sorry za to, że jestem taki przymulony, no, ale to nie koniec ogólnie. Chcę dalej nagrywać i będę nagrywał. No, jakby uznaję. To ja ledwo co nagram i wrzucę. Ogólnie, ale no. No, możecie zostawić łapeczkę. Dziękuję za 200 subów w ogóle. Jesteście najlepsi. Szczerze, jakby bez was by mnie tutaj pewnie nie było teraz, bo jakby bym się poddał już, ale nie no, nie, jakby te wyświetlenia, które teraz mi się zrobiły, prawie 5000 na jednym filmie, na dwóch jest po 1000, jakby uznaję. Na szorcie po 9 prawie kafli już, czy tam już 9, nie wiem, jakby, no. I piszcie, z czego mam nagrywać, bo w sumie nie wiem, z czego nagrywać. No. I pamiętajcie, że to nie koniec. No. I chyba to tyle. Nara.